Tak dzisiaj zaczynamy dzień od łazaneczek, a obok kolka. Łazanki? Kolka. Łazanki. Dobra, zaraz będę je wcinać w formie w sumie mojego śniadania. Powiem Wam szczerze, łazanki ogólnie nie są złe jako danie, jeśli chodzi tutaj o sportowe danie, bo jest makaronik, jest mięsko i jest kapustka, czyli nawet całkiem spoko. No a tak widzicie, gdzieniegdzie jest marchewka, bo taka akurat kapusta kiszona gdzieś tam z marchewką. Czyli całkiem, całkiem fajny skład ma, tak? I troszkę węglowodanów, i tłuszczów, i białka, bo białko to oczywiście mięcho. Mięcho, mięcho. I tłuszcze w sumie też. I ma całkiem fajny skład. Ale ja nie do tego, bo ja chciałam Wam w ogóle coś pokazać, co fajnego sobie ostatnio kupiłam. Taki fajny uchwyt. Do czego on jest? To jest uchwyt do telefonu. Pokażę Wam przykład na kartkach, bo akurat przy sobie telefonu nie mam. Tu kładzie się i super. Super sprawa, ja tu bardziej w sumie kupiłam sobie pod pretekstem tablecika. Czy jak filmiki montuję, czy jak coś sobie czasami oglądam, czy dietę układam, bo zdarza mi się też na tablecie te diety układać. To jest mega fajny uchwycik. A druga rzecz, bestseller według mnie. Wszystkie różne statywy mam. I te takie z nóżkami wykrzywającymi się. I te statywy takie już trochę większe, bardziej takie, jakbym nazwała to profesjonalne. Kupiłam w Actionie. Pokażę Wam na białej ścianie, żeby było widać. Taki statyw. Jest mega, to jest hicior, hicior hiciorów. Bo normalnie nóżki ma tu rozkładane. Trochę mi jest ciężko jedną ręką. Nóżki ma rozkładane, trzy nóżki, jak widzicie. Oprócz tego tu ma śrubeczkę. Możecie pochylać. Góra, dół. I tu jedna rzecz. I wchodzi fajnie telefon i fajnie wchodzi aparacik. Przynajmniej mój aparacik. Nie wiem, jak to by się sprawdziło w innych aparatach, w większych aparatach. Ale naprawdę w moim przypadku bardzo fajnie się to sprawdza. Wkręcić, czy jakbym chciała tutaj wkręcić, to nie wkręcę, ale mam podobny uchwyt, gdzie mogę po prostu wkręcić aparat. A niestety już mam tak zużyty do wkręcania ten otwór, jeśli chodzi o aparat, że mogłoby różnie to się praktycznie w sumie skończyć, ale to jest naprawdę mega hit, hit hitów. Ja nie wiem, ile za to dam, z 5 zł? W Actionie, kupiłam w Actionie i naprawdę jest taki dosyć fajnie, solidnie wykonany ten uchwyt i to jest naprawdę hit hitów. To jest jeden z lepszych moich uchwytów i najczęściej właśnie ten aparacik sobie stoi na tym uchwycie i najczęściej na tym uchwycie, czy właśnie telefonem, czy aparatem, ale najczęściej właśnie jest tak, że aparatem sobie nakręcam I po prostu, no to jest naprawdę strzał w dziesiątkę. To jest trochę według mnie na aparat sportowy, na kamerę sportową za małe, bo to naprawdę jest rzeczywiście za małe, teraz trochę to luzuję. To nie wiem, w tą stronę, w tą, w drugą stronę, widzicie, go się tak składa. Składa i to jest praktycznie troszkę większy niż moja dłoń. Jest naprawdę mega, mega praktyczny. Czy do podróży, czy gdziekolwiek możecie zabrać. Naprawdę jest mega, mega fajny statyw, dlatego gorąco polecam i to jest, mi się wydaje, bestseller. Bestseller, jeśli chodzi o statywy. No mega, no ma te stopki takie antypoślizgowe. Naprawdę jest, no super, super. Tak samo jak ten uchwyt do tablecika czy telefonu. Dlatego mogę gorąco polecić, no są naprawdę, to są chyba moje takie, ja tak uważam, tyle rzeczy różnych, ile kupiłam w swoim życiu, to wydaje mi się, że to są dwa bestsellery, które koniecznie musicie mieć, zaczynając kręcić vlogi, czy po prostu mieć, no. Ale to jest numer jeden. Ten statyw to jest numer jeden. Gorąco naprawdę polecam, no bo nie jest duży, nie jest duży, wszędzie się mieści, nawet fajnie go się w ręku niesie, jest mega. Mam przyjemność w bardzo fajnym towarzystwie jechać. Nie wiem, czy widać. Udało mi się Damusię wyciągnąć. W sumie Damusia chyba też taki ma dzień. Jak ma takie dni, to po prostu korzystam z takich dni, żeby gdzieś sobie śmignąć na pole. Myślę, że niedaleko. Nie musi być to nie wiadomo jaka odległość, ale po prostu niedaleko, żeby troszkę zmienić jej taki punkt widzenia, nie tylko dom pod domem, a tak zawsze coś jednak innego, fajnego. Tylko jazdy praktycznie 2 minutki od mojego miejsca zamieszkania. I mamy takie coś. I tą panią, który nawet taki, tak jak mówię, macie taki dzień, nawet taki kurczę fajny do spacerowania. U niej bardzo rzadko się takie dni zdarzają, ale jednak jeszcze gdzieś tam jakieś ma takie przebłyski. Dlatego staram się to wykorzystać na maksa i idziemy sobie. Jestem ciekawa, czy będziemy w stanie tamtędy przejść. Bo tutaj widzicie wszystko, coś jest posiane. Nie wiem, co tu jest posiane, bo się nie znam na zbożu, niestety. Ale jakieś pewnie zboże. <clears throat> I po prostu chcemy pójść tam do końca. No i z powrotem wrócić sobie do samochodu i tyle. A jest to mega fajne miejsce. Dlaczego? Dlatego, bo kurczę, praktycznie może nie tyle w centrum, ale na obrzeżach Opola, gdzie mamy naprawdę cicho. Naprawdę mamy cicho. Zdarzają się takie miejsca. Lubię takie miejsca.
No i sobie idziemy. O, jest dróżka, widzę, to jest fajna dróżka. Taką dróżką, ale coś się chłodno robi, popatrzcie. Chyba będzie padać. No, Aleks łapy nas ulewa. Fajnie. Jak to było kiedyś, tak kiedyś mi mówili, nie wiem, czy wam też tak mówili, od deszczu niby się rośnie. Ja już teraz chyba za bardzo nie urosnę, <laughs> ale jak zmoczy nas, to się nic nie stanie. Nawet taki fajny chłód z pól wieje, więc uwielbiam. Uwielbiam po prostu się troszkę odciąć. Raz na jakiś czas po prostu odciąć się od miasta. Dlatego powiem wam szczerze, nie wiem. Nie wiem, czy bym się nadawała mieszkać w domku. Może bym się nadawała, może bym się nie nadawała. Ciężko mi jest powiedzieć. Bo lubię uciekać od miasta, ale nie powiem, nie wyobrażam sobie życia, żeby gdzieś tam mieszkać na wsi, gdzieś tam ileś kilometrów, tak jak niektórzy mają, że na przykład, nie wiem, do najbliższego sklepu musi 10 kilometrów jechać, więc no nie wiem, czy się po prostu bym w takiej sytuacji odnalazła. Może? No nie wiem. Dobra, widzę tutaj bale. Pamiętam, jako dziecko na takie bale się właziło, siadało, mega było. Naprawdę mega, mega ten czas wspominam. Ale to były jeszcze większe takie te piramidy z bali, jak ja to mówię. Tam ja nie wiem, ile było z tych bali, po 30, 40 i tam się na sam czubek wchodziło. No i naprawdę było mega, mega fajnie. To mi się teraz tak marzy. Albo mieć, fajnie było w ogóle, jakby to było moje pole. Albo mieć tutaj pole sad z jabłkami. To jest pierwszy wariant. Drugi wariant, dalej mieć pole, ale mieć wykrywacz metali. I tak w sumie sobie chodzić z tym wykrywaczem metali. A trzeci wariant, kłada i kładem sobie faktycznie jeździć po takim polu. Kurczę, już nie mówię o krosie, bo kros to jakoś nie ten, ale jakoś mnie tak nie ciągnie do krosa. Wydaje mi się, że lepszy dla mnie by był kład. Co ty myślicie? Który wariant byście wybrali? A, B, C, D. A to jest sad z jabłkami, B wykrywacz metalów i C jazda kładem po takim polu. A jeszcze najlepiej, żeby jakieś takie były wzniesienia, że nie tylko płaskie pole, tylko normalnie wzniesienia. Co ty tam zobaczyłaś? O, ja się boję. A ty się nie boisz? <laughs> Boi się cykorze jeden ty. Pani śmietnik brała głuptasie ty mały. No? Wracamy z Tamusią. Po dosyć ekspresowym spacerze, ile byliśmy? Z 15-20 minut? No niestety, no to już jest starszy piesek i tak bardzo ładnie, że tak się udało mi ją wytachać, chociaż troszkę, niech se podrepta. Dobra, wracamy. Fajny akurat utwór.
Na dworze jeszcze. Przeglądam gazetkę, patrzcie, coś wam chcę pokazać. Jest to gazetka Aldika. Wszystko jest pięknie, ładnie. Jeszcze nie tutaj. Jeszcze nie tutaj. Też jeszcze nie tutaj. Serio? Oto. O to mi chodzi. Jajka? Już jajka pomalowane. <laughs> To mi się wydaje, to już tak jest troszkę... Znaczy, jest to fajne, ale ile to z jajka pomalować? Chwila, moment, jajka są pomalowane. Nie rozumiem. Nie umiem tego troszkę zrozumieć. Farbki ile kosztują? Złoty 50? Myślę, że maks 2 złote. Jaja. I to jest, myślę, że świetna zabawa malowanie jajek, a nie kupować już gotowe malowane jajka. No nie wiem, nie rozumiem tego, naprawdę. Ale nie powiem, mimo wszystko ta czekolada tej firmy z Aldika jest najlepsza, najpyszniejsza, uwielbiam. A jeszcze jak jest biała, to już w ogóle. To akurat jest niby zawiera alkohol. Chyba ta czekolada szczególnie, no nie wiem. Ale uwielbiam właśnie tej firmy biała czekolada. Jest mega pyszna.